Witajcie mordeczki. Jest piękny wieczór, spokojny. Zaraz będzie cisza nocna, więc pora pozakłócać trochę spokój. A to znaczy ni mniej, ni więcej, jak próba ognia. Zaraz odpalamy Dragstara i usłyszymy, jak chodzi na moich wydechach mojego projektu, konstrukcji i wykonania. Także yy, oglądajcie dalej. Zaraz Wam pokażę. Wszystko jest w zasadzie przygotowane już. I zaraz jedziemy z koksem. Patrzcie, draktar, dra, dra, draktarek, dragstarek sobie stoi. Jest kroplóweczka na paliwo, jeszcze nic nie nalałem. Filtr zgodnie z życzeniem jest duży. Na razie tak zamocowany na sztukę, oczywiście skierowany do góry, ale już docelowo ten, który ma być, będzie skierowany do przodu, będzie tu koło głowicy, koło silnika. Ale to się na razie nie przejmujemy. Także zaraz zalewam paliwko i zobaczymy, jak bestia zagada. Jak zagada i się troszkę tam ustabilizuje, troszkę rozgrzeje, to spróbujemy zrobić synchron na gaźnikach. Może ustawić dawki, jak czas pozwoli. Zobaczymy, jak to będzie bardzo hałasować, bo mam godzinę jeszcze do ciszy nocnej. Także trochę sąsiadów powkurwiamy, ale bez przesadyzmu. Także dobra, zalewam paliwko i zaraz palimy. No, miałem to robić wczoraj, w dzień, ale po tamtej nocce, w czwartek, trochę byłem taki dojebany, że nie bardzo wstałem. A poza tym odpalać to w dzień, jak być może nikogo nie ma, to żadna frajda. Dobra. Odkręcamy paliwko. Sanie. Próba.
Średnio mi się podoba. Chyba wyciągnę wytłumiacze. Poczekajcie chwilkę. Dobra, bafle wyjęte. Posłuchajmy teraz. Dużo lepiej, dużo lepiej.
Kurwa, wpadłem do miski z olejem. Dobra, słuchajcie. Zegary mam podłączone. Nie wiem, pokażę wam, czy będzie widać, czy nie będzie widać. Eee, użyłem... Których użyłem? Kurwa. No, trochę nie tego użyłem, co miałem sobie użyć, ale któreś dwa są podłączone. Tam, tam są, kurde, kruczce. Na kruczcach są rurki, do których się podłącza wakumetry. Zaraz odpalamy to i zobaczymy, jak wygląda synchro. Dobra, trochę uciekło, trzeba trochę podkręcić. Nie wiem. Kurwa.
Dobra, słuchajcie, synchro jest zrobione. Ładnie, idealnie wszystko leży. Synchro jest zrobione. Igiełki idealnie chodzą razem. Przy jakimś tam przygazowaniu, po odpuszczeniu ładnie wracają. Yy, ale właśnie zauważyłem, że są zegary rozkalibrowane. Kurwa. Wszystko od nowa trzeba robić. No dobra. Nic się nie dzieje, nic się nie dzieje.
Dobrze jest. Muszę skalibrować zegary. Kalibrowałem je wcześniej, ale najwyraźniej po, po chwili pracy zgubiły kalibrację, więc trzeba je poprawić. Dobra, są poprawione. I tak, zegary powróciły do tej samej pozycji na zerze. Synchro jest poprawione. Bardzo źle nie było. Także zaraz sprawdzimy. Kolor tuna wrzucę i sprawdzę dawki. Także czekajcie chwilę. Dobra, słuchajcie, jest problem. Jest problem, ktoś mi do garażu wlazł, jakiś szczur siedzi przy drzwiach. <laughs> Widać go w kadrze z tyłu. No chodź, pokaż się.
Mały szczurek.
Pomachaj. <laughs> Dobra, słuchajcie, jest problem. E, Color Tune jest, poddycha świecę, gwint dziesięć milimetrów. Zapomniałem. Oddaj! Piwo mi, piwo mi ukradła.
<laughs> To to.
Aha!
No, e, Colortune jest pod dychę, a na Dragstarze są dwunastki. No i nie mam żadnego adaptera, nie mam nic, więc nie użyję Colortuna. A, także dawki na niskich obrotach też będę ustawiał e, w ten sposób, w jaki chciałem ustawiać już wysokie obroty. Pod obciążeniem i w ogóle podczas jazdy. I tu się kłania mój nowy nabytek. Zegar A F, Air Fuel Ratio. Czyli do wydechu wchodzi normalna sonda lambda z samochodu. Podłącza się ją pod ten zegarek, daje się zasilanie i cholerstwo pokazuje stechiometryczny skład mieszanki. E, ponieważ Colortuna można było użyć, żeby po kolorze spalania, tak jak się to e, ustawiało w dawnych, w dawniejszych czasach, można było ustawić, no ale bez Colortuna nie da rady zajrzeć do cylindra, więc będę musiał użyć, użyć tego zegarka też do, do niskich obrotów. E, ale najpierw muszę sobie zrobić adapterek, żeby wkręcić sondę w jakiś kawałek rury, takiej tam ze trzydzieści centymetrów, żeby mi weszła w moją rurę. Jakoś tam zrobić klampę na śrubkę, coś, żeby to się trzymało, nie odleciało. I prze-, przedłużyć przewody, bo tego tu jest tyle, co widać, więc od końca wydechu do gdzieś tam do przodu mi nie starczy. Znaczy do regulacji takiej tutaj stacjonarnej można byłoby użyć tego bez, bez przedłużeń żadnych, ale będę chciał na drogę też wziąć, więc gdzieś tam ten zegarek sobie na trytki przy kierownicy zamocuję. No i trzeba, żeby te przewody były dłuższe, więc od razu zrobię to już na długich przewodach, ponieważ już jest prawie dwudziesta druga, no to dzisiaj tak tego nie będę robił. Eee, także na dzisiaj zakończam pracę. Motocykl jest odpalony, synchro jest zrobione. Być może po korekcie yy, składu na, na niskich obrotach trzeba będzie jeszcze synchro dorobić, ale wątpię. No wiadomo, że jak tam się tymi regulacjami będzie kręcić mniej więcej, no to, to coś tam może mogło te, te, te podciśnienia się lekko tam zbalansować. Także do niskich obrotów wakumetry jeszcze będę miał podpięte. Regulację składu mieszanki zrobię, po prostu będę regulował razem wszystko. Skład mieszanki poprawiał synchro, skład mieszanki poprawiał synchro, żeby wszystko było kurwa tip-top. Eee.
Tak. Nie wiem, czy to jest dokładne. Nie mam za bardzo tego jak sprawdzić, ani potwierdzić, ani nic. Eee, ale zaufam mu. Na pewno będzie lepiej zrobić na coś takiego niż po prostu na, na pałę, nie wiem, na, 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 na... Zresztą ustawi się, pojeździ się, paręset kilometrów się zrobi, wykręci się świecę, zobaczy się po świecach, czy, czy, czy na jaki kolor będą zabarwione, czy dobrze spala, czy ma za bogato, czy ma za, za ubogo. Także gada skurwysyn zajebiście. Ziemia drży, kurwa, wszystko w garażu, pająki spierdalają. Także jest fajnie. Z tymi baflami, kurde, trochę pierdzi. Nie podoba mi się za bardzo. Spróbuję może je trochę skrócić. Albo zaspawać tutaj ten, ten, ten wlocik, żeby po prostu spaliny szły tylko przez te tutaj otwory i sobie wypierdalały. Także pokombinuję coś, no bo na pewno z tym wkręconym tak jak jest jeździł nie będę, bo paskudnie to słychać, nie podoba mi się dźwięk motocykla z tym. Bez tego jest kurde zajebiście, ale może być trochę za głośno. Tam pojechać raz na jakiś czas na miasto, trochę pohałasować to fajnie, ale jak się będzie w trasie lecieć, to jednak będzie we łbie huczeć. Przerabiałem już ten temat z, z Virago kiedyś tam parę lat temu. Także pokombinuję z tymi baflami, bo miałem zrobione takie tymczasowe do standardowych tłumików, które rozwierciłem. No i zrobiłem w ten sposób, że parę otworów nawierciłem, ale ten wlot tutaj jest zaspawany. I na tych była różnica zajebista. Jak się je wyjęło, to kurde dudnił trochę, a jak się to wkręciło, to kurde jak chiński moped, kurwa. A z tym fajnie dudni, jak się w to wkręci, dalej jest głośno, tylko pierdzi. Porażka. To jest nie, nie, nieakceptowalne. Yy, tak. Spróbuję zaspawać najpierw tutaj ten wlot. Wrzucę wafle, posłucham. Jak będzie dobrze, to powiedzmy do jakiejś tam cywilnej jazdy do pracy zostaną. Jak będzie chujnia, to spróbuję je ciachnąć w połowie. I wtedy wkręcimy samego, a potem zaspawamy, jak będzie na nic. Także pokombinuję, poeksperymentuję coś z nimi. Jest materiał na, na więcej odcinków. <laughs> Dobrze, to słuchajcie, dzisiaj się z wami żegnam. Pewnie jeszcze posiedzę chwilę w garażu, muszę poprzedłużać te przewody, e, przynajmniej przygotować sobie e, ten A F gauge.
Popodłączać to elektrycznie, zrobić muszę sobie jakieś wyjście, yy, przewody wyciągnąć skądś gdzieś, żeby podciągnąć prąd pod to, jakoś tam wtyczkę na żabki, na kro-, kro-, krokodylki. Chyba nawet mam takie gdzieś tutaj żabki, krokodylki gotowe, także gdzieś to trzeba będzie puścić jakoś bokiem skądś. Yy, I, i co? I zrobię dzisiaj te przewody. No, popodłączam elektrycznie ten gauge cały. Na razie go na motocykl nie będę montował, bo stacjonarne to regulację niskich obrotów jeszcze zrobię tak jak jest teraz stoi. Dopiero na próby drogowe do, do ewentualnych regulacji Dynojetów. Dopiero zamontuję to już na motocykl. Gdzieś tam przy kierownicy złapię na trytki i tak dalej. Więc tak naprawdę to w tej chwili do tych stacjonarnych regulacji to mogę pojechać z akumulatora drugiego. Mam tutaj taki duży akumulator gdzieś tam, nieważne skąd, siara mi dał. To mogę na żabki i krokodylki to tutaj zrobić w ten sposób, no ale już na drogę nie będę tego wiózł, bo potrzebowałbym kosz mieć, wózek boczny przy motocyklu. E, no i zaraz jakąś rurkę dobiorę. Mam chyba samochodowo jakąś rurkę, także być może nawet jest tam gniazdo lambdy. To jest bardzo duży plus, bo nie będę musiał nic kombinować. I tyle. Jak będę miał to przygotowane, to wracam z następnym wideo, już dalsze regulacje. Ale dzisiaj był dobry dzień. Motocykl jest uruchomiony, gada, chodzi równo. Wiadomo, jeszcze trzeba podregulować, ale jest zajebiście. Zdrówko. Do Budweisera się zgłoszę, że ich reklamuję, niech mi przysyłają piwo darmowe. A ja będę pił na wizji. O, świetny pomysł. Dobra. Na dzisiaj tyle, na razie. Jak zwykle nasłuchujcie, wyglądajcie kolejnego odcinka. Komentujcie jak chcecie, subskrybujcie, lajkujcie, olewajcie. Nie wiem, mówcie znajomym <clears throat> o mnie, niech jak ktoś ma dosyć oglądania jakichś pierdół, to może mnie pooglądać, się pośmiać. Jest z kogo. Haha. Dobra, dosyć pierdolenia, znowu kurwa się napiłem i kurwa beblotam. Na razie.